Nie wiem, czy już się pojawił ten film na kanale. Ostatnia część o robieniu słodu jęczmiennego i w tejże ostatniej części suszę ziarno w wędzarni. Czyli wędzę jeszcze taki nie do końca suchy słód, żeby zrobić tak jak kiedyś się suszyło słód ciepłym dymem, ciepłym powietrzem z opalanego drewnem pieca. Użyłem do tego drewna dębowego i wędziłem to w wędzarni, w tym koszu, w którym normalnie słód przesiewam. Podstawa to słód jęczmienny, 100% słodu jęczmiennego wędzonego dębem. Moim dębem stąd. Słód jęczmienny robiłem sam. Do tego wykorzystam chmiel z ubiegłego roku, wyciągnięty z zamrażarki. Chcę go po prostu zużyć przed tym nowym chmielem z tego sezonu. Poza tym mam zapchaną zamrażarkę już różnymi rzeczami. Nie chcę, żeby ten chmiel generalnie się zepsuł. Nie chcę też, żeby on jakoś zdominował to piwo. Ono generalnie będzie po prostu wędzone. Drożdże, jakich użyję, Brugo Ale. Tak naprawdę to tą saszetkę przyniosłem tylko po to, żeby <laughs> pokazać, jak te drożdże wyglądają, bo ja zadam do tego piwa drożdży z drugiego pasażu, czyli one zrobiły już jedno piwo, odebrałem sobie te drożdże, no i czekają od tygodnia w słoiczku na to, żeby tą gęstwę zadać do tego drugiego piwka. Nie ma planu na ekstrakt, nie ma planu na goryczkowość, po prostu zużyję ten chmiel, który tutaj mam. To będzie takie piwo bez planu. Mam zamiar uwarzyć go tyle, żeby weszło do kega, czyli 20 litrów, niecałe 20 litrów. No i może jeszcze z 10 litrów, żeby wrzucić w butelki, refermentować. Po pierwsze dlatego, żeby sprawdzić, jak zmieniać się będzie to piwo w zależności od tego, w jakiej formie będzie przechowywane, czyli jak będzie refermentowane i będzie trzymane w piwnicy, w jaki sposób się będzie zmieniać. No i jak będzie smakowało w porównaniu z tym piwem z kega, z Corneliusa, które będzie nasycony sztucznie dwutlenkiem węgla. Słód już, tak jak napisano w książkach, jest zrobiony z jęczmienia browarnego. Plan jest też taki, żeby zrobić go na wytrawnie, żeby zrobić je na wytrawnie to piwo, czyli będę zacierał jednotemperaturowo w 68 stopniach. Mam takiego pomysłu, żeby zabrać to piwo na spotkanie piwowarów domowych w Cieszynie 12 czerwca. Gdyby ktoś miał ochotę, to serdecznie zapraszam 12 czerwca W Cieszynie odbywa się, na browarze zamkowym w Cieszynie będzie odbywało się spotkanie piwowarów. No i można zakupić sobie bilet i w tej konferencji, w tym spotkaniu to również brać udział w charakterze degustatora. Jest również informacja na ten temat na profilu PSPD, czyli Polskiego Stowarzyszenia Piwowarów Domowych. Grzeję jakieś 30-42 litry wody do temperatury gdzieś 75 stopni. No i tym zaleję słód, który tak naprawdę nie jest jeszcze do końca dosuszony, bo jest część takich ziaren, które jeszcze są miękkie i jeszcze poddają się dosyć łatwo zębom. Oczywiście nie widać, jak ten słód pachnie. Widać co prawda tutaj na tych zbliżeniach, jak pozostawały jeszcze część kiełków. To też jest jeden z planów na to, żeby sprawdzić, czy te kiełki rzeczywiście wnoszą jakąś dodatkową goryczkę. Ja do tej pory zawsze dosuszałem, doprażałem i te kiełki się wykruszały w czasie transportowania, przesiewania, przesypywania, mieszania. Teraz niewielka część, ale zawsze trochę na tym słodzie jeszcze tych kiełków zostało. No i nawet jestem w stanie palcami zmiażdżyć. Proszę bardzo, skrobia wychodzi. Że on nie jest zupełnie dosuszony, że jest taki trochę wilgotny. I do śrutownika. Takiego normalnego słodu wysuszonego to tutaj wchodzi prawie 3 kg. Tutaj jest wsypane w tej chwili 2 kg i już jest prawie pełny śrutownik. I chyba tutaj jednak jest troszeczkę za blisko, bo się zrobiły płatki teraz jęczmienne z tego. Są po prostu, całe jest ziarno zgniecione. Skrobia wyszła na wierzch, łuska nieruszona. Fajnie, ale jeszcze za blisko te szczęki. Muszę trochę poluzować, bo nie chcą uciągnąć. Teraz chciałem, żeby ten słód był jak najświeższy, czyli bez tego etapu wysuszania, żeby zobaczyć, jak będą działały enzymy, żeby zobaczyć, jak taki słód się zachowuje, co z DMS-em. Dlatego też ten słód był suszony i wędzony w 50 stopniach i poniżej 50 stopni. Tak naprawdę to tutaj jeszcze dosycha część tego słodu <laughs> na tarasie, znaczy nie wędzonego, tylko zwykłego. Ziarno zostało zesłodowane, część tutaj dosycha, część była była dosuszana elektrycznie w piekarniku i część wędziłem, czyli suszyłem w piecu opalanym drewnem dębowym. Także tradycyjnie okazuje się, że jak nie posmarujesz, to nie pojedziesz. Nauczka dla mnie taka, że gdyby kiedyś mi się tutaj trafił jakiś wilgotniejszy słód, to po prostu wystarczy przelać te szczęki w walce gorącą wodą. Albo jak będę miał następnym razem pomysł taki, żeby robić na świeżym, niedosuszonym słodzie jakieś piwko, no to po prostu będę ten słód moczył jeszcze bardziej, żeby nie był taki półsuchy, tylko żeby był bardziej mokry, żeby po prostu się ślizgał po tych szczękach. Albo będę po prostu przelewał sobie wodą. To teraz tylko ta prostsza część w warzeniu, czyli doprowadzić tę wodę do odpowiedniej temperatury, no i będę musiał ten słód zalać wodą, no i pozacierać z godzinkę. Zobaczymy. Sam jestem ciekaw, jakie będzie plato. Kurde, ale zupełnie inaczej wygląda ta woda. Od razu skrobia jest w środku. Ojej, bardzo dużo skrobi jest w środku. No jestem ciekaw, co to będzie, co to będzie. Jak to się będzie zacierało. Ja to bym chciał, żeby to piwko miało tak z 9 do 11 plato. Żeby było takie dosyć wodniste i żeby było wysoko nasycone. Żeby nie było tej wędzonki tak bardzo czuć, że po dwóch łykach to człowiek już czuje, że ma tutaj ognisko albo jakby najadł się szynki. To ma być takie zwykłe piwo, takie codzienne piwo, takie niewymagające piwo, nie za gorzkie, nie za wędzone, nie za mocne, że można było tak podsiorbywać. Nie wiem, jak to wyjdzie z tą wędzonością, no bo w końcu jednak wędziłem tutaj sam, a raczej z takiej słabej wędzoności to słyną te słody, które są dostępne na rynku, albo część z tych słodów, które są dostępne na rynku, więc spodziewam się, że tutaj ta wędzoność będzie dosyć intensywna. Chmielu nie dodam zbyt wiele, będzie zaznaczona chmielowość, ale nie na jakimś bardzo wysokim poziomie. Jeżeli wyjdzie za duże plato, to po prostu rozwodnię to piwo i no i tak, żeby wędzoności nie było za wiele i żeby tego alkoholu nie było za wiele. Może wyjdzie takie średniowieczne, albo nie, średniowieczne to za stare. Takie XVIII-XIX-wieczne piwko chłopka małorolnego <laughs> ze wsi Dąbrowica.
Zielonego pojęcia nie mam, jak to kiedyś robili. Naprawdę, zielonego pojęcia. Nawet jak czytałem kiedyś w piwowarze takie artykuły, albo gdzieś na piwo.orgu, albo gdziekolwiek, to nie pamiętam. Nawet nie pamiętam, że czytałem coś takiego, ale na pewno takie prace gdzieś się już pojawiały. Jak to piwo dawnych chłopów, jak to piwo takie zwykłe do pola było robione. Ja właśnie chciałbym, żeby tak to piwo smakowało. Jako takie zamiennik wody, żeby na upalne dni świetnie gasiło pragnienie, żeby tą wędzoność miało. Dzień dobry, minęła godzinka. W międzyczasie, w tak zwanym międzyczasie przyszedłem tutaj parę razy zamieszać. O Boże, ale słabizna. 11. BLG. Chyba jeszcze poczekamy trochę, co? Kurwa, jakie to ciężkie jest.
Piwko, piweczko, piwunio, jak szanowne Państwo swoim łaskawym okiem mogło zauważyć, zostało podzielone na dwie partie. Do jednej dodałem świeżo ściętych gałązek jałowca, który nadaje takiego aromatu, jak mają holsy. Taki mocno odświeżający. Nie wiem, z czym to można porównać. No właśnie z holsami chyba najlepiej. Ja już to dodawałem kiedyś do jakiegoś pszenicznego piwka, chyba do niemieckiej pszenicy i też mi bardzo to fajnie grało. Teraz dodałem tutaj. Obie te wersje były sztucznie nagazowywane, jednak nie refermentowałem tego piwa. Obu z tych wersji będziecie Państwo mogli spróbować w Cieszynie. Jeżeli ktoś z Państwa będzie miał chęć, to tam się możemy spotkać. Bez tego piwa, bez dodatku jałowca wyszło no keg Cornelius 20 litrów, niecałe 20 litrów. Tego drugiego piwa wyszło litrów 12, z czego chyba zabiorę 8 do Cieszyna. Około 8 plato. Czyli wyszło w sumie no około 30 kilku litrów, 8 plato z tego nastawu. Czyli generalnie tak jak planowałem, tak jak chciałem, wyszło trochę za gorzkie. To znaczy ono <laughs> generalnie nie jest gorzkie, ale myślałem, że będzie ta goryczka tylko lekko zaznaczona. Jest trochę bardziej niż lekko zaznaczona, mimo tego, że użyłem tego chmielu naprawdę bardzo mało. Te dwie paczuszki, nawet szczerze mówiąc nie pamiętam, ile tam tego było, ale niewiele. Także tak, piwko jak na mój gust całkiem smaczne. Pozdrawiam szanownych Państwa, do zobaczenia następnym razem. Cześć.